Rekruter patrzy na Twoje C V tylko sześć sekund? Brzmi jak mit? Czy jednak fakt? Badania brutalnie pokazują, że rekruterzy poświęcają średnio sześć osiem sekund na pierwsze przeskanowanie C V, ale to nie znaczy, że od razu podejmują decyzję. To tak zwany eye-scanning, czyli szybkie rzucenie okiem na konkretne sekcje. Czyli tak naprawdę masz sześć sekund, żeby go przekonać. Nie sześćdziesiąt, nie sześć minut, sześć sekund. Więc na co patrzy rekruter, kiedy to robi? Imię i nazwisko i dane kontaktowe, wiadomo, zawsze muszą być widoczne i aktualne. Podsumowanie zawodowe to skrót, który decyduje, czy będzie czytał dalej. Ostatnie stanowisko i nazwa firmy, oni szukają punktów odniesienia. Chronologia, czy doświadczenie jest logiczne i spójne. No i słowa kluczowe, czy w C V pojawiają się wymagania z ogłoszenia. Podsumowując, sześć sekund decyduje, czy dostaniesz sześćdziesiąt minut na rozmowę. Pamiętaj, C V to narzędzie, które ma, ma pracować na Twoją korzyść już od pierwszego rzutu oka. Obserwuj nas, pokażemy Ci, jak pisać C V, które działa i jak wypaść bezbłędnie na rozmowie o pracę.